Jest taki dom, ukryty w jednej z zielonych dzielnic Wrocławia. Z dala od miejskiego zgiełku, ale blisko światła, przestrzeni i harmonii. Od początku była tu wizja inwestora, który wiedział, że architektura ma nie tylko wyglądać, ale żyć, oddychać. Dlatego każde okno, każda linia, każdy detal mają tu swoje miejsce i sens. Aluminiowe przeszklenia, niczym ramy dla pejzażu. W kuchni uchylne okno z automatycznym sterowaniem, które otwiera się jednym kliknięciem. Na głównej elewacji potężna refleksola, jednolita, bez łączeń, tworzy efekt kurtyny światła. A drzwi przesuwne znikają w ścianie, zostawiając po sobie tylko przestrzeń i widok. To dom, który zostanie w naszej pamięci na długo. Fixokna. Bezpieczny widok na przyszłość.